Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kajot, a dzisiaj będziemy ogrywać ciekawą grę o nazwie Deliverance and Reign. Czemu ciekawą? A zaraz zobaczycie. Właśnie. Gra tak naprawdę to są dwie gry w grze. To jest tam związane z fabułą, możemy grać dobrymi albo złymi. Deliverance to jest, że gramy dobrymi, wchodzimy do zamku, penetrujemy lochy i tak dalej. A Reign to znaczy, że jesteśmy złymi. Bronimy tego zamku. Ciekawy pomysł na grę, nie powiem. Trochę już mam tak z godzinkę ograne, po pół godziny na każdą stronę, więc mniej więcej wiem, o co w niej chodzi, ale nie przechodziłem jakoś dalej, żeby mieć dobre wrażenie. No i oczywiście to też jest, w tym momencie to jest beta, którą każdy może sobie pobrać za darmo, więc jak ktoś chce, może sobie wpisać na Steamie. Albo jeżeli nie zapomnę, podam link w opisie. Ale nieważne. Gra jest, jak mówiłem, jest ciekawa. Jak gramy dobrymi, to jest bardziej... Do czego bym to mógł porównać? Jakieś takie starsze gry, w których po prostu chodzimy postacią, używamy kart. Nie wiem. Kojarzy mi się to z taką grą chyba związaną z Warhammerem. Jestem trochę wielkim fanem Warhammera, więc grałem sporo gier. A Reign dużo, dużo jest łatwiej. Monster Train po prostu. Taka wariacja Monster Traina. Mamy trzy warstwy zamku, na każdym możemy stawiać potwory, rzucać spele i tak dalej, przychodzą przeciwnicy. Dobra, ale nie przedłużając, bo nie wiem, jak to określić jako całość, albo czy podzielić jakoś na połowę, więc zacznijmy chyba od złych. Bo są ciekawsi. Znaczy, źli zawsze są ciekawsi. Jeżeli nie są, to źle jest gra zaprojektowana. Właśnie, mamy do wyboru frakcję, tam jest główny zły sobie postanowił, że sobie zniszczy świat, dobrzy muszą go pokonać, jeżeli nie, to świat się skończy. I to takie bzdety, taka zwykła fabuła powtarzalna w każdej innej grze. Ale dobra, znowu się rozwodzę o czymś innym. Możemy grać wieloma frakcjami. Wampiry, pewnie jakaś taka normalna, nieumarli, bestie, demony, gargulce oraz źli ludzie niby, tak. Tak zaznaczę, bo już grałem, że główny zły, czyli nasz boss, którego musimy bronić, żeby nie zadawać mu, żeby przeciwnicy nie zadawali mu obrażeń, on za każdym razem, jak wybieramy inną frakcję, zmienia swój wizerunek, ma inne statystyki i tak dalej. A dobra, zacznijmy wampirami, bo jeszcze nimi tak głębiej nie grałem. Na razie w wersji B, w wersji demo możemy grać do czwartego bossa, a potem po prostu nas gra wywala i musimy zaczynać od początku. Uznawane jest to jako automatyczna przegrana.
Dobra, na początku wybieramy czempiona, którego jak tutaj odblokowujemy poziom frakcji grając, to odblokujemy karty, odblokujemy inne ulepszenia i który możemy zacząć. Na razie wezmę jednego, bo nie mam innego wyboru. Pierwszy podstawowy przeciwnik. Nic prostszego. No idealnie jak Monster Train. Co oni robią? Dobra, zobaczmy. Co robi Presence? Okej. Fed. Nakarmić, dobrze. Nic prostszego. Stawiamy miniony. Nasza tura się kończy, przeciwnicy przychodzą wyżej, a potem wyżej i walczą z naszym bossem. Z Alarykiem. Jak wszystkich przeciwników zabijemy, pojawi się boss przeciwników, którego jak zabijemy, wygrywamy, jak zabiją naszego, przegrywamy. Nic, nic, nic prostszego, ale tak, żeby wytłumaczyć. Dobra, co jakieś widzę, że specjalna mechanika, bo na razie grałem tylko demonami, tak dłużej. A tu po prostu patrzyłem, czy działa. Dobra. O. A jeszcze nie wspomniałem. Na każdą linię mamy określoną ilość slotów, które możemy używać. Jeżeli każdy nasz minion ma określoną ilość slotów, jak zapełnimy, nie możemy stawiać. Więc trzeba dobrze tak mniej więcej zaplanować, jak to rozstawić. A spele to spele, dostajemy manę na koniec każdej tury. Nic. Bardzo, bardzo łatwe te mechaniki. Jakby to powiedzieć, easy to learn, hard to master pewnie. Bo pierwszy poziom, podstawowy poziom trudności, na którym zaczynamy, to jest bardzo, bardzo łatwe. Wszyscy są napojeni. Dobra. Ja grając z demonami, za pierwszym podejściem od razu do czwartego bossa przyszedłem, nie mając żadnych problemów praktycznie. Ani nad niczym nie myślałem, więc... Zobaczmy. Ciebie napoimy, ciebie napoimy, ciebie napoimy. Chociaż nie powinienem tego robić, bo ty sobie zginiesz.
Dobra, taka szybko będzie pokazówka, bo nie jest to za bardzo skomplikowana gra, ale mi się podoba. Nie wiem. Lubiłem Monster Traina sobie pograć, a już jest to chyba trochę za późno, żeby go ogrywać. Więc pokażę coś w zastępstwie, bo już pewnie sporo osób widziało tą grę. I dziwnie bym się czuł, jakby pokazywać grę, która też ma sporo. Chociaż niby ostatnią grę to już pokazywałem, to miała ile? 2 lata? Dwa filmy temu. Niby nic nie szkodzi, ale... Zastanawiam się, jaką pokazać grę najpierw. Znaczy następną. Właśnie, zabiliśmy przeciwnika, dostajemy takie punkty, które możemy wydać, czy chcemy... Cokolwiek wybiorę. Czy chcemy... Tutaj możemy zapłacić, albo możemy wziąć darmowe. Możemy sobie za pomocą jednego tego coina na przykład ulepszyć jakieś ulepszenia, znaczy wybrać jakieś ulepszenia do kart, albo usunięcie karty z decku, która nam się nie podoba. Ja wezmę cokolwiek. Mamy 3 dni, czyli mamy 3 wybory kart. Albo eventy jakieś, random skill, biorę. I jedziemy, dobra. Dwa coiny. Ale chyba na tym zakończymy. No, to nie jest za bardzo skomplikowana gra. Jeszcze raz powtórzę, trochę się powtarzam. Dobra, połowę z gry mamy za sobą, to teraz gramy dobrymi. To jest jeszcze mniej skomplikowane niż tam. Jeżeli tam ktoś uznał, że to skomplikowane. Też mamy poziomy trudności, które żeby odblokować, musimy zakończyć, czyli wygrać. Mamy fanatyka. Tak się szybko przelecę. I tutaj za wygraną każdego poziomu zyskujemy monety, za pomocą których odblokowujemy nowe karty, nowych bohaterów i tak dalej. Tu już odblokowałem maczugę, którą podmienię za heala? Za topór może. No bo za topór topór jest słabszy.
No i zacznijmy. Trochę z innej perspektywy patrzymy na tą... Z innej perspektywy jakbyśmy grali nie tem złymi, to po prostu idziemy przed siebie. Co jakiś czas wybieramy pokoje, czasem nie mamy wyboru, a na koniec każdego poziomu jest boss. Łatwe, łatwe. Kurde, jak on jest? Fanatyk czy krzyżowy? Nie, fanatyk on był. On ma taką specjalną mechanikę, że za każdą kartę z tym słowem kluczowym Grace dostaje jeden token, jak ma trzy są karty wtedy wzmocnione. Gra jest przyjemna do grania. Bardzo łatwa. Nie chcę mówić, mi się podoba, ale może się spodobać osobom, które mają mało czasu, które są wkręcone w taki klimat. Właśnie, pokazał się demon, pokazał się wampir. O, jeszcze, nie wspomniałem, właśnie mi się pokazało, że za używanie kart dostajemy punkty, punkty nam się tam zbierają. I jak określoną ilość zbierzemy, dostajemy level upa, którą dostajemy bardzo mocne karty, których normalnie zebrać nie możemy. Last Stand. To jest moc, to jednorazowo sobie wezmę, na razie nie gram pod Last Standa. Co mi się na przykład nie podoba w tym trybie, znaczy może niektórym się podoba, ale mi się nie podoba, że jak pokonamy przeciwników, to nasza ręka jeszcze zostaje i możemy trochę nadużyć tej mechaniki i się po prostu wyleczyć cały czas do fulla. Nie wiem, czy tak będzie na wyższych poziomach trudności, ale według mnie to jest strasznie duże ułatwienie. Tu sobie będę po prostu patrzył. No, dostałem dwie takie same karty, świetnie. Nawet nie trzeba myśleć o tym, co się robi. Na razie, oczywiście, oczywiście. Łatwiutkie. Nie. Jedziemy dalej do bossa. O, ja się właśnie wcześniej mówiłem. Możemy sobie wybrać. Zawsze brać trudniejszych, bo nie dają jakichś... Nie sprawiają jakiejś trudności. Co ty robisz? A. I kolejny level upik, trzeci poziom. Czy się bufować?
Okej, okej. To może się bezbufuje? A ja się będę bufował coś tam, co mi tam. Bossy nie są jakieś też trudne. No a to zaraz zobaczycie, ile zostało jeszcze trzech przeciwników. O, jeszcze. Jak tutaj. Nie wiem, gdzie to jestem. Gdzie to jest licznik. Ale tu po wygraniu określonej i liczby pokoi, czy tam ile przejdziemy, możemy wybrać, bo chociaż nie wiem, czy to nie jest przypadkiem na koniec poziomu. Ale jeszcze wam to pokażę. Na spokojnie zdążę, a to się trochę podleczę. Tu usunę negatywny status. I lecimy dalej. Ile jeszcze dwa poziomy do bossa. Dobra. Ciebie zabijemy, ciebie zabijemy. Łatwiutkie. Chyba za dużo razy powtarzam niektóre słowa, zauważyłem. Ale to wiecie, to jest tak automatycznie. Żeby gadam po prostu, żeby coś gadać. A tak. Nie chcę debuffa. Nie, już mam debuffa jakiego. To minimum o 1, okej. A ty co masz? Okej, okej. Nie dostałem żadnej dobrej pod atak, więc troszeczkę sobie oberwę. A widzę, że jak dostałem już debuffa, następnego debuffa nie dostanę, więc tylko jest albo jeden buff, albo debuff. Też można to dobrze zużyć. Tu sobie trzy karty dobiorę. Dobra, co jeszcze mogę dostać? No nie wiem, co się zużywać tego, chociaż powinienem, bo to zabiera mi miejsce w deku. No i kolejny level up. Co to jest? O, za takie rzeczy dostajemy złoto. No przydatne, przydatne, nie powiem. Okej. To jest, bo ten... Szaflowanie deku, czy tam no, szybkie dobieranie kart. Zawsze przydatne. Dobra, jednego mniej. Kogo bym zabił? Ja stoję poison, dobra, niech będzie. No i się wyleczy.
Co tam topaz robi? Dobra, dobra, kolejne karety, kolejne. Wyrzucić to, to niepotrzebne i to. O, ten mnie może mocno pokarać. Jednak nie, nieważne. I teraz chyba powinien być boss. Tak? Ta, boss, dokładnie. Co to mi robi? A, czyli po prostu mamy w bossa walić. Wszystko w bossa. Dobra. Koniec tury. Boss nic nie robi praktycznie, po jeden obrażeń zadaje, to są żarty jakieś. Co odrzucę? Kopniak. No na kopniak. No. Jakieś mocniejsze karty muszę dobrać do ataku. Nawet ten heal nie był mi potrzebny. Użyję sobie tako. Co, boss mi w ogóle nie atakuje, czy mi się zdaje? Odrzucić, to mogę odrzucić. Boss One Frostbite. A, ty mi discardujesz karty nawet. Nawet nie zauważyłem, szczerze. Nawet życie mi nie spada, a nie staram się w ogóle tam jakoś grać za mocno, tryhardować tą grę. Dobra, zobaczmy. Odrzucamy to, to i kończymy bossa. Łatwo. Dostaliśmy jakieś ciekawe karty? Nie. Skipujemy. Następny poziom. I tu jest chyba zakończenie. No właśnie. O, dostajemy pomoc od Boga. Bright Gem. Najlepiej to, jak będę teraz wychodził, wziąć, żeby na przyszłość mieć. Skille. Legendarne zawsze najlepsze. Sword cards.
Okej, to niech będzie. I to są ciekawe trzy wybory, bo pierwszy jest taki najbardziej, najbardziej normalny. Wychodzimy, zabieramy ze sobą wszystkie kosztowności. Świat się kończy, ale nas to nie obchodzi. Drugi, zostawiamy złoto dla kogoś innego, opuszczamy złoto, które mamy, idziemy dalej, ale idziemy po prostu dalej. Ja idę, zakończyłem. To są tylko cztery, na razie cztery poziomy. Trochę mało mi się zdaje. Bo jak teraz ile zrobiłem, to chyba w 50 minut. To jedno podejście tak na szybko. Ale zobaczymy. To jest dopiero beta. Nie jest nawet jeszcze we wczesnym dostępie, chociaż pewnie zakładam, że będzie. Nie wiem, nie pamiętam, jak było, czy od razu puszczał pełną wersję, czy zrobił ten otwarty, wczesny dostęp, żeby sobie mogli wszyscy rozegrać. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, jak ta gra się rozwinie. Ale to był bardzo szybki materiał gry o nazwie Deliverance and Reign. Ja byłem Kajot. Widzimy się jutro albo w kolejnym odcinku, jak kto woli.